Drodzy Państwo, pomiary mocy. Jeden z najbardziej rewolucyjnych, jeżeli chodzi o mierzenie postępów treningowych, wynalazków ostatnich, no pewnie kilkunastu, no bo nie kilku, ale kilkunastu lat. Element, który jest normą w kolarstwie sportowym, w zasadzie każdym, no bo nie tylko szosowym, ale też M T B, w gravelach, generalnie po prostu pomiar mocy jako dzisiaj podstawa wielu planów treningowych. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak taki pomiar powstaje? Jeżeli się zastanawialiście, albo może jak się nie zastanawialiście, to się dzisiaj i tak dowiecie, bo dzisiaj razem z ekipą inpeaka, czyli polskim producentem pomiarów mocy, pokażemy Wam, jak od A do Z powstaje pomiar mocy.
Po kolei tak naprawdę, jak powstaje pomiar mocy inpeaka? Od czego to się zaczyna? Czy zaczyna się od tego, że ktoś wam wysyła ramię?
Tak, ktoś nam wysyła ramię, następnie ramię przychodzi do nas kurierem i zaczynamy proces montażu e, miernika mocy na ramieniu klienta. Pierwszym takim etapem jest e, wypalenie e, odpowiedniego miejsca pod nasz miernik i do tego służy laser, który jest tutaj po mojej stronie. E, Patryk, załóż kolejną korbę, bo już akurat ta jedna, którą mieliśmy nagrać, się e, skończyła, także pokażemy na drugiej. E, Na naszej korbie, na korbie klienta ściągamy tylko delikatnie anodę, czyli nie ingerujemy w żaden sposób w, w strukturę korby, nie wchodzimy w materiał, bo często mamy też kli-, od klientów pytania, czy frezujecie, czy wiercicie korby.
Mhm.
Nie, nie wiercimy, nie frezujemy. Jedyne co, grawerujemy, żeby lepiej odpowiednie kleje nam się trzymały. W to miejsce, to jest strategiczne miejsce, jeśli chodzi o wypalenie, w to miejsce następnie montujemy tensometr, który jest no, kolejną operacją.
Tutaj rozmawialiśmy poza kadrem, że to wyznaczenie tego miejsca było, było bardzo ważne, metodą prób i błędów, i, i znaczy matematyki wspartej próbami i błędami, żeby znaleźć ten idealny, idealny punkt.
Tak. To jeszcze raz odniosę się do korby. W zasadzie na tej całej powierzchni moglibyśmy kleić tensometr, ale to miejsce, które jest ten kwadracik tutaj, który jest wypalony już przez laser, on jest najbardziej odpowiedni. On nie jest przypadkowy, on po prostu wziął się z prób i błędów, z pewnych obliczeń też w odpowiednich programach i to jest naj, naj, Naszym zdaniem jedne z najlepszych miejsc do usadowienia tensometru, aby poprawnie mierzyć siłę.
Tak, no bo, no bo kluczem i w ogóle ideą jest to, żeby jak najbardziej pomiar mierzył moc, a nie był jak najbardziej niezależny od wszystkich innych zmiennych i potencjalnie wprowadzających w błąd czynników.
Dokładnie. Dokładnie.
No to też sama jakby konfiguracja i design tego tensometru, e, oprócz samego miejsca jest ważny. E, I to też był bardzo dla nas e, e, spory kawał chleba, tak to można nazwać, w samym designie tej siatki pomiarowej, e, aby faktycznie była skupiona tylko na tych siłach motorycznych, które powodują moc taką motoryczną napędzającą rower, a nie mierzyła siły rozciągające bądź skręcające korbę, które po prostu są nazywane jako błąd pomiarowy.
Mhm. Mhm.
Także sam tensometr jest bardzo ważną, bardzo ważnym elementem w naszym pomiarze.
Tak, tak on dokładnie wygląda i to jest tensometr, który, który kleimy w te miejsce. Kleimy go również na prawe, na prawe korby, kiedy robimy pomiar dwustronny, ale dodatkowo jeszcze mamy takie malutkie tensometry, które lepimy, kleimy na prawej, na prawą stronę w korbach, w miernikach twin.
Mhm.
I tu Marcin pokaże.
Czy to jest właśnie taka wersja Evolution, która e, ostatnimi czasy została przez nas wypuszczona, czyli jest to dedykowana wersja na korbę Ultegra osiemset i Dura-Ace dziewięć dwieście, gdzie tensometry umieści, dodatkowe tensometry umieściliśmy na bocznych ściankach korby, e, po prostu w celu zapewnienia jeszcze lepszej e, dokładności tego pomiaru mocy. E, oprócz tego standardowego znajdują się one tu i tu. Całość jest,
Czyli nie dość, że mamy dwustronny pomiar, to jeszcze, jeszcze bardziej rozbudowany.
całość jest zamknięta oczywiście obudową, która chroni te tensometry przed uszkodzeniem, gdy spadnie łańcuch albo uderzymy w coś, więc też, też nie trzeba się martwić o jakiekolwiek uszkodzenie tego.
Mhm. A to jest w ogóle dla wielu osób, myślę, które nie widziały nigdy, jak to wygląda w rzeczywistości, tylko widzą gotowy produkt, no to chyba te najważniejsze rzeczy właśnie polegają na tym, że to nie polega na frezowaniu jakimś głębokim ramion, tylko to jest po prostu tak.
Powierzchowny montaż. Tak, tak, tak. Niek- niektórzy ludzie obawiają się, że są właśnie dziury robione, czy to osłabi moją korbę. To tutaj odpowiadamy nie, można bezpiecznie jeździć e, i nie martwić się o to, że...
Właśnie ja jako, jako laik co do procesu produkcji też byłem ciekawy, na ile to jest właśnie wchodzenie w głąb, a też było dla mnie trochę zaskoczeniem, że jest to tak naprawdę po prostu elektronika i naprężenia, które są zbierane przede wszystkim z powierzchni, a nie, jest, nie trzeba gdzieś tam rzeźbić w tej korbie.
No tak, tylko tutaj odpowiednie kleje. Jeżeli robimy powierzchowny montaż, to odpowiednie kleje, które e, tak naprawdę przeniosą te naprężenia z korby do tensometru. Bez żadnej histerezy, bez żadnego pośredniego takiego zakłócenia. Także kleje też mamy dobrane, od, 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 od wielu lat stosujemy sprawdzone, e, sprawdzone kleje od zaufanego dy, dystrybutora, więc Żebyśmy nie, żeby nie było problemów w trakcie użytkowania.
To jest chyba wszystko, wszystko jest ważne w ogóle w takich produktach, tak naprawdę jak chcesz uzyskać powtarzalną i bardzo precyzyjną, tak naprawdę precyzyjne dane, no to wszystko się liczy, no nie? Od, od jakości kleju, właściwości kleju, przez no w zasadzie wszystkie, wszystkie detale.
Tak.
Więc to, to jest, to jest ważne. I dobra, potem mamy, mamy naklejone. I co potem? Potem jest, potem jest gastronomia, no.
Tak. Tak, później jest gastronomia. Jak widać tutaj mamy troszkę piekarników, także wypiek-, wypieki robimy codziennie w zasadzie e, od około czterech godzin. E, Kleje są e, przyklejane do, do, do korb za pomocą, e, przepraszam, tensometry są przyklejane do korb za pomocą e, klejów, które należy, klei, które należy wypiekać. No i do tego służą nam piekarniki, do różnych, do różnych korb, do różnych klei, różne temperatury, później różne jeszcze procesy później dochodzą, o których no już nie będę aż tak głęboko wchodził. Także sporo czasu zabiera dobre sklejenie odpowiednim klejem tensometrów na korbie.
No i działacie też z karbonem i to też się robi, tylko to są zupełnie inne temperatury.
Tak.
Trochę tak.
Tak, to są zupełnie inne temperatury z racji tego, że korby karbonowe to jest zlepek włókien węglowych i żywicy. Ich nie można poddawać takim temperaturom, jakie korby aluminiowe.
Co tu się dzieje?
E, wszystkie półprodukty u nas, które e, wchodzą w skład pomiaru mocy, są sprawdzane e, pod kątem jakości. Więc zaczynamy od e, baterii. Baterie, które znajdują się w PowerCranku E. E, każda sztuka jest testowana pod kątem rezystancji wewnętrznej, ich nominalnej pojemności, przygotowywana do, e, w sensie jest ładowana do odpowiedniej, do odpowiedniego napięcia, tak zwanego trybu storage, e, więc tak wygląda, tak wyglądają nasze testery do baterii. Każda sztuka co do jednej jest sprawdzana, dopiero wtedy lądują do, finale, do finalnego urządzenia.
To są takie plusy takiej firmy jak wy, w sensie takiej mimo wszystko rosnącej manufaktury, gdzie jesteście w stanie każdą rzecz tak naprawdę nie tylko składacie jej ręcznie, ale też tak naprawdę kontrolujecie parametry i wiecie, że coś co od was wychodzi, no to to nie jest tak, że to jest wyciąganie iluś tam próbek z serii, tylko tak naprawdę na przykład jeśli chodzi o baterię, no sprawdzacie wszystko.
No tak, elektronika tak samo. Każda sztuka elektroniki, mamy specjalne testery, które sprawdzają poprawność montażu, poprawność działania softu, tak aby jakby urządzenie, które trafia do finalnego klienta, nie było e, objęte ryzykiem, że coś się zepsuje.
Wy wiecie, że ono działało. To nie, wy nie...
Tak, sto procent testów, jakie możemy zrobić, e, wykonujemy tutaj w Inpeaku.
Tu jest część precyzyjna pracy. Co, co tu się dzieje?
Znaczy każda część jest precyzyjna.
To jest każda, ale ta, ta, ta szczególnie chyba robi wrażenie na, na laiku, w sensie jest taka bardzo zegarmistrzowska tutaj.
Tak, tak. Tu lepimy sobie, lepimy, przepraszam, lutujemy, lutujemy płytkę, układy elektroniczne do tensometrów, do, do korby. Także Arek właśnie jest, odłożył jedną zlutowaną, bierze następną i tak cały dzień.
Także tu mamy też drugie stanowisko do lutowania obok. Spajamy elektronikę z tą częścią pomiarową, czyli z tensometrem.
To wiem, że był temat, bardzo ważny był temat taśmy, której używacie do łączenia elementów. Że w ogóle tej elastyczność i tak naprawdę odporność tych elementów.
E, tak, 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 tak. Ym, wiadomo, e, podczas jazdy pomiar mocy może oberwać kamieniem albo patykiem, więc oprócz samego, e, samego kleju, który używamy do e, klejenia obudowy, jest on elastyczny, ale również sama taśma połączeniowa, elektronikę z tensometrem również jest w formie takiego flex P C B, która daje nam odporność na jakiekolwiek ruchy.
Mhm. Mhm.
Także jeżeli ten pomiar mocy gdzieś się nam w trakcie pracy podczas jakiegoś uderzenia lekko zdeformuje w stosunku do korby, to również nie zrywamy tego połączenia między tensometrem a płytką, ponieważ używamy takiej elastycznej tasiemki.
No też jest, to są całe problemy, że jednak to jest pomiar mocy w rowerze, który no, ma kontakt z warunkami atmosferycznymi, z wstrząsami i z, no, z kontaktami z różnymi przedmiotami też na trasie czasami.
Tak. Tak, tak. No, pomiar mocy, wiadomo, może być używany w słoneczne dni, jak i w deszcz, zimą, w śniegu. Też nieraz widzieliśmy takie zdjęcia Inpeaka oblepionego lodem. Eee, to daje po prostu informację, że cały ten setup jest szczelny, odporny na te zmiany temperatury i warunki zewnętrzne.
Musi działać. To, to nie są pomiary do jazdy w niedzielę, w słoneczny dzień.
Tak, tak.
Myślę, że wie, wiele osób gdzieś się domyśliło w tym materiale i w ogóle wiele osób się domyśla, jeżeli chodzi o tego typu produkty, że klucz jest często w oprogramowaniu, badaniu i w ogóle wymyśleniu całego softu, który ma tym wszystkim zarządzać i też który ma to wszystko testować.
Tak, no w, w dobie dwudziestego pierwszego wieku e, elektronika i soft otacza nas wszędzie, więc tak samo w Inpeaku, oprócz softu, który jest w samym power cranku, e, używamy go w całym procesie e, produkcji. No i u nas e, jest to w postaci aplikacji, e, która łączy się poprzez Bluetooth e, z urządzeniem i za pomocą tej aplikacji wykonujemy szereg czynności e, wzorcujących tą korbę, nadających jej parametry, e, tak aby mogła finalnie trafić do klienta, będąc pełnowartościowym pomiarem mocy. Więc w pierwszej kolejności, oprócz nadania numerów seryjnych, numeru A N T plus I D wykorzystywanego do komunikacji, wykonujemy test kompensacji temperaturowej, która ma na celu korektę sygnału analogowego z tensometrów na podstawie zmieniających się, zmieniającej się temperatury. Niestety temperatura reaguje na elementy metalowe, rozszerza je albo kurczy i my musimy również kompensować to, aby zachować dokładność pomiaru.
Pomiar musi wiedzieć o tym, że to, że coś się dzieje, nie jest wynikiem tego, że ktoś, nie wiem, po prostu mocniej pedałuje, tylko że na przykład jest to zmiana temperatury i te zmienne są z, z czegoś innego niż to, co naprawdę ma badać.
Tak. Tak, tak, tak. Mimo przykładanej siły podczas jazdy, e, dodatkowo e, urządzenie Weryfikuje, jaka jest temperatura, jaka nastąpiła zmiana temperatury i dodatkowo dostosowuje korektę tej zbadanej siły, aby, aby uniknąć tego błędu spowodowanego zmianą temperatury. Są to mikroskopijne zmiany, ale jednak każdy ten, każdy ten promil ma wpływ na ogólną dokładność pomiaru mocy, więc od samego początku eliminujemy te małe promile, żeby na końcu uzyskać dwa procent błędu.
To jest w ogóle dla mnie, a propos takiej dygresji, to jestem bardzo ciekawy, jak wyposażaliście tą fabrykę, jak kupowaliście elementy, czy nie trzeba było tłumaczyć, że to nie gastronomia, skoro lodówki, <laughs> piekarniki, jak, jak to w kosztach wszystko wykazać, bo produkujemy części rowerowe, ale mamy bardzo dużo lodówek i piekarników. <laughs>
My posiłkujemy się tym, co jest dostępne na rynku.
Na dobrą sprawę, jeśli chodzi o na przykład piekarniki, to są najmniej awaryjne rzeczy grzewcze na dobrą sprawę. Ich się tyle produkuje, że są tak dopracowane, że no, grzech by było z, z nich nie skorzystać.
Mhm.
Fakt, że każdy jeden piekarnik, który widzieliśmy wcześniej, jest przerabiany przez nas. My odpowiednie sterowanie, żeby histereza, żeby czas załączania, żeby narast, narost temperatury był bardzo wolny, wszystko to dostosowujemy pod, pod swoją technologię. Także one wyglądają z zewnątrz jak zwykły piekarnik, ale na dobrą sprawę chodzą, poza tym, że grzeją, to cała reszta sterowania już jest zupełnie
Można
Jako firma, jako firma elektroniczna wywaliliśmy elektronikę z Boscha, nie robiąc reklamy, i wsadziliśmy tam
inna, jak w zwykłym piekarniku.
Nie, ale w, ale w domu nic nie ruszaliście z tego, co
naszą, która...
Jeszcze nie, jeszcze nie.
<laughs> jeszcze nie. Co tu się dzieje? Kolejny punkt. Co my tu mamy?
Na tym stanowisku już e, dokonujemy montażu, takiego trwałego montażu obudowy e, z ramieniem korby, czyli kleimy, kleimy je odpowiednim klejem.
Mhm.
E, Koleżanka właśnie przed chwilką nanosiła ten klej, teraz już zjechała obudową, ona jest klejona, w, w każdych korbach jest praktycznie w tym samym miejscu, także później nie ma problemu, że do jednego roweru może pasować jeden pomiar bądź drugi.
Mhm.
Ona jest zawsze w tym samym miejscu klejona, nie?
Mhm.
Dlatego też mamy te maszynki takie ustalające pozycję, ściśle określoną pozycję obudowy w stosunku do korby.
I tutaj powtarzalność jest, jest w każdym elemencie kluczowa.
Tak, tak.
Generalnie mamy już ramię z grubsza złożone. Tutaj też wspomnieliśmy o tym, że w ogóle poza uszczelnieniem takim klasycznym, czyli uszczelnieniem obudowy, elektronika jest jeszcze dodatkowo uszczelniona.
Tak, w wersji Power Crank E elektronika jest zalana specjalnym silikonem w celu jej ochrony przed warunkami zewnętrznymi, przed wilgocią, która może się gdzieś tam skondensować w środku i skropić później na, na tych komponentach elektronicznych i po prostu dokonać zwarcia.
Mhm.
Także jest to dodatkowe jeszcze zabezpieczenie przed, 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 przed inwazją warunków zewnętrznych na sam pomiar.
Mhm. Czyli ramię jest gotowe, poklejone, uszczelnione, w zasadzie już jest praktycznie gotowe, ale to nie jest koniec jego przygotowania.
Tak, musimy jeszcze teraz to ramię, ten pomiar, elektronikę wywzorcować, nauczyć się ją faktycznie że ta siła, która jest przyłożona, to jest tyle kilogramów, które później są wykorzystywane w kalkulacji do wyznaczenia mocy. Więc do tego stosujemy takie maszyny kalibrujące, które po prostu przykłada, które przykładają odpowiednią siłę do ramienia korby w różnych pozycjach. Mamy takie dwie pozycje, w których kalibrujemy. Możemy tutaj zaprezentować podczas kalibracji tej Ultegry. Jest to horyzontalna, e, horyzontalne położenie korby, w której kalibrujemy mostek kompensujący. Mostek kompensujący takie niechciane siły, które mogą spowodować błąd. Drugi proces to jest kalibracja mostka zginającego korby, czyli już tego mostka, który e, faktycznie e, powoduje tą taką siłę motoryczną napędzającą rower. Przykładamy siłę okolice trzydziestu pięciu kilo, również wszystko z wykorzystaniem naszej aplikacji do wyznaczania tych czułości, które są zapisane w sofcie nieulotnym na samym urządzeniu.
Produkt przetestowany, produkt gotowy i co dalej?
Produkt prawie gotowy do wysyłki, a żeby był tak totalnie gotowy, musimy go zapakować odpowiednio, obrandować, a później no, zapakować i wysłać. Także tu jest stanowisko do, do, do brandowania i pakowania finalnego. Mamy kilka produktów, w związku z tym mamy różne opakowania. Jeśli chodzi, jeśli są to produkty pojedyncze, czyli tak zwane single w naszej nomenklaturze, są to malutkie opakowania. Jeśli są to twiny, czyli dwustronne mierniki mocy, są to duże, duże opakowania i tu koleżanka właśnie składa sobie pudełeczka, do których za chwilkę trafią nasze mierniki mocy, no i pojadą do klienta. Obecnie już nie, nie tylko Polska jest naszym, naszym rynkiem, tylko od ładnych paru lat sprzedajemy no, w zasadzie na całą Europę, plus niektóre kraje poza Europę. Tych mierników sprzedaje się już tak dosyć dużej ilości. Nie mogę powiedzieć dokładnie ile, bo to jest tajemnica przedsiębiorstwa. No w związku z tym musimy mieć stoisko z prawdziwego zdarzenia.
Tak, no dobra, bo w ogóle nie powiedzieliśmy o tym na początku, czyli u was tak naprawdę cały proces. Eee, ktoś sobie zamawia usługę na waszej stronie, wysyła wam korbę, wysyła wam ramię korby i ile to zajmuje?
Tak, tak, tak.
Od, od powiedzmy, że od dnia, ktoś, którym ktoś sobie wysyła, pewnie kurierem jest to u was pewnie dwadzieścia cztery godziny.
Jeden dzień, jeśli chodzi o Polskę, na przykład dwa, trzy dni, jeśli chodzi o te bliskie kraje wokoło, czyli Niemcy, Czechy.
Mhm.
Następnie trafia korba do nas. My potrzebujemy dwa do trzech dni roboczych, aby zmontować miernik mocy na korbie klienta.
Mhm. Wiem z doświadczeń znajomych, że tak naprawdę bardzo często jest tak, że jak ludzie wyślą wam korbę w poniedziałek, to nawet czasami do piątku, piątek wraca.
Tak, na piątek wraca. Tak, tak. To jest właśnie nasz taki schemat, że jeśli w poniedziałek ktoś wyśle z samego rana, że w poniedziałek kurier odbierze od niego korbę, To, to w piątek korba jest w paczkomacie, bądź kurier przynosi korbę klientowi już z zamontowanym miernikiem mocy.
Czyli krótka piłka.
Tak, jeśli chodzi o kraje troszkę dalsze, no to czas się tylko i wyłącznie wydłuża o, o, o kuriera, o dodatkowy jeden dwa dni na, na pokonanie drogi przez kuriera. I to jest tyle. Jeśli chodzi o twiny, czyli mierniki dwustronne, dotrzymujemy tego samego czasu, czyli singiel jednostronny, jak i dwustronny wyrabiamy się w trzy dni robocze.
Inpeaka Power Cranka naładujemy poprzez kabelek magnetyczny. Prosto, wygodnie, bez chodzenia do kiosku.
Tak. I, i ogarnęliście to też tak, że do, do dwustronnego jest po prostu kabelek.
Szybko.
Tak, kabelek jest rozdzielony na dwie końcówki magnetyczne z zachowaniem jakby polaryzacji, że nie przypniemy tego na odwrót, nie pomylimy nic, nie zepsujemy też, nawet jak na siłę przytkniemy to odwrotnie. Są zabezpieczenia. Ładowanie do dwóch, trwa do dwóch godzin, ee, dziewięćdziesiąt godzin jazdy.
Właśnie o to miałem pytać. W sumie jako użytkownik, sam jeszcze nie wiem.
dziewięćdziesiąt godzin. dziewięćdziesiąt, krócej niż na baterii C R dwadzieścia trzydzieści dwa ze względu na pojemność tej baterii, ale większa wygoda.
Tak, no wystarczy to naładować, a nie...
Chociaż są ludzie, którzy wolą bateryjki, bo można pojechać do Hiszpanii z, zapominając kabelka tak. i mieć problem, a i w Hiszpanii, w Polsce można kupić C R-kę.
Mam wrażenie, że w ogóle ten temat bateryjek to jest najbardziej popularny temat wśród ludzi, którzy się bawią wszelkiej maści ultra. Nie wiem, czy akurat pomiar mocy to jest tutaj e, kluczowy temat dla tego typu e, osób, ale wiem, że na przykład, e, wiecie, lampki, takie rzeczy, że dla mnie się wydaje, że standardem jest...
Ale dziewięćdziesiąt godzin jak naładujemy do pełna, to chyba nie jedziemy ultra
No...
To zależy, są, są i dłuższe, nie?
dłuższego niż dziewięćdziesiąt godzin.
<laughs> Są, są i dłuższe, ale to już jest ekstremum.
Także tak.
No, dla większości osób to, to wystarczy.
No to wtedy C R dwadzieścia trzydzieści dwa i power crank klasyczny od nas.
Tak, no i to, co mówiłem, że tu jest ważne to, że generalnie tego się nie da zepsuć. W sensie tutaj nie wepniecie kabelka źle, nic nie zepsujecie i...
Tak. I co, co jest,
Tak, nie da się, nie da się otworzyć, e, dotknąć elektroniki i, i, i żadnych blaszek, więc nie ma co odpaść.
co jest jeszcze, co jest jeszcze fajne, to że złącza są magnetyczne, w związku z tym nie musimy szukać nigdzie konektorka, gdzie to włożyć.
Tak.
Kabelek sam się przyciągnie to po prostu do obudowy, do, do swojego przeciwległego złącza.
No, jest... Ale pamiętam, jak to jeszcze kiedyś dawali w tych w MacBookach, ale potem z tego zrezygnowali. Piękne to było. Bardzo wygodne. Nie wiem.
Tak jest.
Pewnie koszty, niestety, to przycięły.
No, prawdopodobnie tak.
Mam nadzieję, że nas też nie zmuszą do korzystania z U S B C, jak to teraz wszędzie wchodzi w, w, w normy, ale no myślę, że to się nie, nie zalicza do urządzeń takich, które, takich urządzeń jak
No właśnie, to jest ciekawy temat.
Muszą być zunifik- zunifikowane.
tablety, telefony.
To jest w ogóle bardzo ciekawy temat kiedyś do poruszenia w temacie takim prawnym, bo zawsze mnie to ciekawiło, że jednak jest dużo firm, które mają specyficzne rozwiązania, które jednak dalej mogą zostać. Na przykład, nie wiem, przecież pomiar mocy albo przerzutki Shimano, no nie? To też jest przecież zupełnie sta- własny standard, także...
Tak, tak, tak. To jest, to są takie urządzenia embedded. Nie są to urządzenia mobilne, takie jak, jak tablety z wyświetlaczem, z interfejsem, więc to chyba inna gama, inna, inna kategoria produktów, więc chyba, chyba nie
Mhm.
Póki co nie mamy tego problemu.
będziemy, nie będziemy dotknięci chyba tym.
Tak, kurde, Bikeshow bawi, Bikeshow uczy, temat niezwiązany z Inpeakiem, a proszę, można się dowiedzieć, jak, jak to działa w, w tej branży.
Tak.
Tutaj, no, najmłodsze dziecko to jest w sumie?
Tak, to jest, to jest najnowsze nasze dziecko. W zasadzie to jest ewolucja, powiem, do niektórych korb.
Dokładnie do Dura-Ace'a i do Ultegry dwustronnej są dodane, są dodane boczne tensometry, które powodują, że pomiar jest jeszcze bardziej dokładny.
Mhm.
No i to jest właśnie to, to dziecko.
Tak, było na targach znane, na produkt popisowy.
Tak, tak. W Belgii, w Belgii na targach powiedzmy, że była jego premiera. Tam ono było pierwszy raz pokazane i od, w zasadzie od dnia targów trafiło do sprzedaży, także wszystkie Dura-Ace'y, wszystkie Ultegry dwustronne to już są, to jest już najnowsza ewolucja.
Czyli tak naprawdę można u Was oczywiście sobie po prostu wysłać swoje ramię, natomiast to nie jest jedyna opcja.
Tak.
Jak ktoś chce być trochę bardziej wygodny albo działać na nowym ramieniu, to też jest taka opcja u Was.
Tak, może zamówić gotowe, gotowe ramię z miernikiem mocy i to jest bardzo częste. Czym dalej od Polski, czyli czym dalej na, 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 na zachód, tym więcej korb sprzedajemy naszych. To znaczy lewe ramiona z miernikami mocy bądź cała grupa z miernikiem mocy. Także można customa, zamówić customa, czyli wysłać do nas, my na korbie klienta zrobimy, odeślemy, bądź kupić u nas cały set, czyli lewe ramię z miernikiem mocy, bądź całą korbę z dwoma miernikami mocy.
Mhm. O to w ogóle nie pytałem wcześniej, ale czy na przykład są jakieś, bo, bo pewnie o to będą pytania, czyli na jakich ramionach jesteście w stanie zrobić w ogóle pomiar? Jakich, powiedzmy, wiem, że działacie głównie na, na Shimano, ale głównie ze względu na to, że to po prostu na to jest największy rynek, bo tych korb jest najwięcej, ale tak naprawdę jakby ktoś sobie wymyślił, że chce mieć pomiar, no wiadomo, Dura-Ace jest, Ultegra jest, sto pięć, G R X też.
Tak. Tak. Też. Też.
A coś jeszcze?
Tak, jeszcze zeszliśmy jako jedyni w zasadzie półkę niżej, poniżej sto pięć, czyli montujemy lewostronny miernik mocy na ramionach Tiagry.
Mhm. A...
Tiagra cztery siedemset, Tiagra cztery sześćset, tam montujemy nasze lewostronne mierniki mocy, ale tylko, nie, w dwóch wersjach, w wersji zasilanej bateryjnie i w wersji akumulatorowej.
Mhm. Macie jeszcze jakieś plany rozwojowe na, na, na...
Są, oczywiście, są, są cały czas nawet prace, prace rozwojowe. W zasadzie nigdy nie, nie stanęliśmy w miejscu, czyli cały czas robimy nowe tematy, które pokazujemy z czasem. <laughs>